Jestem na placu na Piazza del Popolo. Za moimi plecami brama wjazdowa do miasta i obelisk. Ale także fasada kościoła Santa Maria del Popolo, gdzie znajduje się legendarny grób cesarza Nerona. Obecnie w tym kościele, w kaplicy rodziny Chigi, znajdują się dwa obrazy Michaelego Merisi, czyli Caravaggio. Piazza del Popolo, czyli plac wszystkich ludzi. Za moimi plecami zaś Via del Corso. Z drugiej strony Via del Babuino. Jeszcze dalej Via della Ripetta. One tworzą tak zwane triangolo. Via del Corso za mną, tak gdzie stoi wóz wojskowy, została <clears throat> wyprostowana na potrzeby wyścigów starców, kalek i dzieci. Jednak kiedyś królowa widziała przez okno, jak doszło do przejechania kogoś przez konie i zabroniła tych praktyk. I od tego czasu odbywały się tam parady powozów. O. Na Piazza del Popolo znajduje się także, już za moimi plecami, o, kawiarnia rodziny Trombletta, tu za taksówkami. Trombletta jest to bardzo ważna kawowa rodzina. W 1890 roku Vittorio Trombletta na Via Marsala, tuż przy Termini, czyli dworcu, otworzył małą kawiarnię, ponieważ założył sobie, że będzie witał podróżnych kawą. <clears throat> Rodzina dalej pociągnęła te sznurki i w tej chwili rodzina Trombletta produkuje około 6000 ton kawy rocznie. Jest bardzo ważnym producentem kawowym. Niektórzy mówią, że jest to kawa, dla której można zwariować. Ja osobiście bardzo lubię Tromblettę. Zaraz udam się tutaj i wypiję mrożoną. Dalej do góry. Widzimy tam takie rzeźby.
O, znajduje się park Villa Borghese. Przepiękny park z teatrem dla dzieci, willą jako galerią sztuki, miejscami, gdzie można odpocząć, wspaniałą kawiarnią z zegarem wodnym, widokiem na Rzym. Niezwykłe miejsce. Słońce w zenicie. Jestem zdziwiona, że jeszcze nie majaczy. A, jeszcze chciałam wspomnieć o tej kawiarni, że na Piazza del Popolo teraz tego nie ma tutaj. Jest nas o wiele mniej, ale bardzo modnie jest pić tutaj kawę. I podczas picia kawy można zauważyć, jak ludzie przyjeżdżają swoimi pięknymi samochodami, nie tylko nowymi, ale kolekcjonerskimi. A co do sklepów na Via del Babuino, tych drogich, puste. To jest naprawdę dziwny, smutny widok. W tych sklepach nigdy nie było tłumów, bo jest to specyficzny rodzaj klienta, ale teraz jest po prostu pusto. Do zobaczenia później.